Mam dla Was dzisiaj bardzo efektowny i prosty makijaż do wykonania czterema cieniami. Zaczynam od najjaśniejszego cienia. Brudnym różem modeluję kącik zewnętrzny oka i wszystko rozcieram. Kolejno nakładam ciemny cień w kąciku zewnętrznym. Zobacz dokładnie, jak to robię, gdyż makijaż jest bardzo prosty i można go wykonać bardzo szybko. Na koniec dodaję satynowy, śliwkowy cień, łącząc wszystko w jedną całość. Mała korekta i oko prawie gotowe. Makijaż dopełniam subtelną kreską wykonaną żelową konturówką i tuszuję rzęsy kilkukrotnie, by dodać intensywności temu makijażowi. Usta podkreślam nudziakową konturówką, która wydobędzie naturalny kształt i kolor moich ust. Jeszcze dodaję odrobinę błyszczyka, by wypełnić usta i dodać im blasku. Ostatecznie tak prezentuje się makijaż wykonany czterema cieniami.